W sobotę rozpocznie się druga edycja Sound Lake Festiwal. Choć jest to najmłodszy iławski festiwal, można śmiało nazwać go już kultowym. Nazywam się Piotr Berendt, a to jest Radionet. Dziś moim gościem jest burmistrz Iławy Dawid Kopaczewski. Dzień dobry panu.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Panie burmistrzu, po rocznej przerwie, z przyczyn obiektywnych ta przerwa się odbyła, na scenę iławskiego amfiteatru wraca Soundlake Festiwal. Proszę powiedzieć, jakie atrakcje, i wcale nie chodzi mi tylko o atrakcje muzyczne, czekają na uczestników tego festiwalu?
Od samego początku podkreślamy, że zależało nam na tym, żeby zbudować taki festiwal rodzinny, bezpieczny festiwal rodzinny. Stąd też na przykład projektujemy, planujemy strefę malucha, strefę dla dzieci. Dzięki temu osoby, które przyjdą z dziećmi, będą miały możliwość spędzenia właśnie tego czasu też w formie takiej rodzinnej. Te starsze dzieci oczywiście w tej strefie, która będzie najprawdopodobniej zlokalizowana na hali, będą mogły zostać pozostawione i wtedy rodzice będą mogli oddalić się pod amfiteatr czy do amfiteatru, żeby słuchać tej muzyki, a dzieci mniejsze będą mogły też być właśnie zaopiekowane przez rodziców w tej strefie. Oprócz tego planujemy tak zwaną strefę chilloutu z leżakami, z muzyką, z DJ-em. Tutaj o te aspekty muzyczne zadba znany wszystkim też iławianin Grabek. Oczywiście nie zabraknie strefy takiej gastronomicznej z jedzeniem wegetariańskim między innymi oraz z alkoholem, niskoprocentowym alkoholem. Dla nas jest to bardzo ważne, żeby ten festiwal, tak jak pan powiedział, nie odbywał się tylko na scenie Iławskiego Amfiteatru, ale żeby też rozbrzmiewał czy odbywał się wokół amfiteatru, tak jak podczas pierwszej edycji w roku 2019, tak i teraz dbamy o te wszystkie atrakcje, o te niuanse, dbamy o oświetlenie, o te girlandy świetlne, o leżaki, o pufy, po to, żeby też zbudować ten klimat takiego rodzinnego, spokojnego, wesołego, bezpiecznego festiwalu dla naszych mieszkańców, dla naszych turystów. I mam nadzieję, że to się uda, że pogoda tego wszystkiego nie popsuje. Śledzimy te doniesienia pogodowe, ale już wiemy, że wszystko ma miejsce przed amfiteatrem, wszystko ma miejsce wokół amfiteatru, strefa będzie obudowana, zadbamy o to bezpieczeństwo i już teraz dzisiaj zapraszamy na to wydarzenie muzyczne. A jestem tego ciekawy bardzo mocno, ponieważ jak Państwo wiecie, mamy gwiazdy, mamy Karasia Roguckiego, mamy Króla, mamy Pawbeats Orkiestrę i to jest bardzo ciekawe wydarzenie, ponieważ orkiestra, która zagra na koniec tego wydarzenia muzycznego, zaprosi na scenę 6 wokalistów i oni będą pomieszani, bo to będzie z jednej strony na przykład Natalia Grosik, znana wszystkim z zespołu Mikromusic, będzie Marika, będzie Klaudia Szafrańska, a z drugiej strony będą gwiazdy muzyki hip-hopowej, będzie Bisz, Zeus i Bevis i to połączenie będzie bardzo ciekawe. Ja miałem okazję być w Toruniu na koncercie Pawbeatsa i na mnie Przyznam szczerze, nie jestem miłośnikiem jakby hip-hopowej muzyki, ale to, co się wydarzyło na scenie, zrobiło ogromne, ogromne wrażenie. Połączenie orkiestry z tym stylem jest niesamowite i mam nadzieję, że u nas ten miks będzie też bardzo ciekawy i z tego tytułu tutaj wszystkich serdecznie jeszcze raz zapraszam. Jutro startujemy w sobotę 28 sierpnia o godzinie 19 w Iławskim Amfiteatrze.
Zapraszamy do Iławskiego Amfiteatru nad Małym Jeziorakiem. Pozostańmy jeszcze troszeczkę nad Małym Jeziorakiem. Przedstawiono wizualizację nowego mola, na które od wielu lat czekamy i które od wielu lat jest zapowiadane. I to molo ma powstać właśnie na Małym Jezioraku. Przyznam szczerze, że kształt tego mola nieco zaskakuje.
Tak, nieco zaskakuje, ale to jest taka celowa forma. Dlaczego? Jak wiemy, ten akwen Małego Jezioraka nie jest duży i też nie chcieliśmy, budując to molo, nie chcieliśmy go przecinać takim typowym molem, które na przykład jest znane z Sopotu w formie takiej prostopadłej kreski, tak, traktu pieszego na kilkadziesiąt metrów w głąb. Jak wiemy, ten Mały Jeziorak jest użytkowany przez na przykład smocze łodzie podczas regat, rajdy pływackie są organizowane i w związku z tym nie chcemy zaburzać tego rytmu odbywania się imprez na tym małym akwenie. W związku z tym projektant zaproponował, żeby to molo wyglądało troszeczkę inaczej, ale to też nie jest może taka bardzo innowacyjna forma, ponieważ już wiele miast w Polsce i na świecie idzie w taką formę właśnie mola, traktu takiego spacerowego w formie takiej może łezki, tak, można byłoby tak do tego nawiązać. I my też chcemy, żeby to molo tak wyglądało, żeby ono nie było bardzo inwazyjne w ten akwen wodny, żeby go nie przecinało niepotrzebnie. Można zadać pytanie, dlaczego w tym miejscu to molo ma powstać? I tutaj wyszliśmy z takiego założenia, że z tego miejsca można zaobserwować najpiękniejszą panoramę naszego miasta, bo tam jest po tej stronie drugiej oczywiście Czerwony Kościół, jest ratusz, jest hala, jest ten cały trakt pieszo-rowerowy pięknie udrzewiony. I dlatego to miejsce zostało wybrane właśnie po tej drugiej stronie, po stronie ulicy Mickiewicza. Ale ten cały konspekt to nie tylko molo. Chcemy tak naprawdę przebudować ten cały trakt, który jest nad Małym Jeziorakiem, począwszy tutaj od Galerii Jeziorak, właśnie kończywszy na molo po drugiej stronie od ulicy Mickiewicza. Chcemy ten cały trakt pieszo-rowerowy rozciągnąć wzdłuż ulicy Sobieskiego, po to, żeby też nasi przedsiębiorcy z tego korzystali, żeby turyści nie koncentrowali się tak jak jest teraz, bardzo często tylko nad wejściem do galerii, ponieważ tam robimy zakupy wszyscy, prawda? Tam się turyści koncentrują, wchodząc od razu na Ilawię i chcemy ten trakt cały rozciągnąć, obudowując go takimi tarasami widokowymi, na przykład na wysokości już wspomnianego wcześniej Czapy, czyli tej naszej restauracji. Potem dokładając na wysokości kolejnej restauracji i spichlerzu, mówię tutaj o tawernie Kaper, spichlerzu, pomosty do cumowania, tak żeby ten cały trakt właśnie zakończyć molem na ulicy Mickiewicza. Dodatkowo, i to jest bardzo ważna też uwaga, chcemy przeciągnąć tutaj ten trakt rowerowy, bo jak wiemy, ta ścieżka rowerowa kończy się na wysokości Galerii Jeziorak i ona znika. I chcemy pociągnąć ten trakt dalej do ulicy Mickiewicza, a potem do ulicy Sobieskiego, bo tam jest naturalne połączenie przez drogę i kontynuacja będzie do dworca kolejowego. Jest to taka inicjatywa, oczywiście przedsięwzięcie pewnie długoletnie. Na razie mamy koncepcję. Będziemy też budować teraz na bazie tej koncepcji dokumentację budowlaną, po to, żebyśmy mogli w nowej perspektywie unijnej skorzystać z dofinansowania unijnego na realizację tej inwestycji. To jest oczywiście pierwszy krok, tak jak Pan wspominał, zapowiedziany już wiele, wiele lat temu. Nic się w tej materii nie działo. My tutaj postawiliśmy pierwszy krok i na pewno będzie krok kolejny, tak żeby ta wizualizacja spełniła się, żebyśmy mieli taki prawdziwy trakt pieszo-rowerowy i prawdziwe molo z prawdziwego zdarzenia, bo to molo, które teraz jest tutaj przy Galerii Jeziorak, do którego cumuje Ilawia, nie spełnia standardów XXI wieku i wizualnie odbiega chyba od tego, od czego powinna odbiegać.
No rzeczywiście jest troszeczkę archaiczne. A teraz z nad Małego Jezioraka proponuję, żeby się przenieść kawałeczek dalej na Stadion Miejski. Odbyło się kolejne spotkanie zespołu roboczego wypracowującego koncepcję remontu stadionu. Proszę powiedzieć, czy już wiadomo, jaki będzie zakres tego remontu i kiedy on się w końcu zacznie?
Wiemy już całkiem wiele, nie wiemy jeszcze wszystkiego, bo jest to materia dosyć skomplikowana, ale powiem tak od początku w telegraficznym skrócie. Od początku w tych wszystkich pracach biorą udział nie tylko pracownicy ratusza, nie tylko pracownicy Centrum Sportu, ale także środowiska czy przedstawiciele środowisk sportowych. Mam tu na myśli oczywiście przedstawicieli piłki nożnej, lekkiej atletyki oraz tenisa ziemnego. Pracujemy nad tym bardzo mocno, ponieważ chcemy mieć taki minimum planu zrealizowanego, czyli chcemy, żeby ten stadion miał licencję zarówno Związku Piłki Nożnej, jak i Związku Lekkiej Atletyki, żebyśmy mogli tam odpowiednie imprezy organizować. Jak wszyscy wiemy, ten teren jest bardzo trudny, bo jest ograniczony, bo mamy murawę już wybudowaną. Z jednej strony mamy liceum, z drugiej strony mamy lodowisko, z tyłu mamy stację, obok mamy PTTK, grunty już, które nie należą do miasta. Więc musimy się z tym wszystkim zmieścić, ale już jesteśmy dużo, dużo bliżej, bo wiemy tak naprawdę, że będzie najprawdopodobniej jedna trybuna na tej głównej teraz, która funkcjonuje, przebudowana, że tam powiedzmy będziemy mieli 2000 miejsc siedzących, że to będzie zadaszone, że tutaj w tym zadaszeniu będziemy mieli też miejsce stworzone na sprzęty, na sale konferencyjne, na szatnie, po to, żeby zadbać o to całe zaplecze. Wiemy też, że ta setka, mówię tutaj już oczywiście o tej frakcji czy sekcji lekkiej atletyki bieżni, będzie właśnie bliżej tej trybuny głównej, a ta trybuna, która jest po drugiej stronie, najprawdopodobniej zostanie zlikwidowana. Być może tam powstanie jakieś zaplecze jeszcze takie techniczne, bo tego zawsze nam brakuje.
Walczymy teraz tak naprawdę o to, żeby te wszystkie wymogi lekkiej atletyki zostały spełnione, żebyśmy mogli uzyskać licencję, prawda? Bo to są oczywiście nie tylko biegi, ale to jest też na przykład rzut oszczepem. Tutaj projektant ma bardzo duże wyzwanie, jak to wszystko pomieścić na tym bardzo ograniczonym terenie. Ale walczymy o to. Ostatnio mieliśmy spotkanie właśnie, na którym nanieśliśmy już takie ostatnie poprawki i teraz najprawdopodobniej na kolejnym spotkaniu uzyskamy ostateczną odpowiedź, jak to może wyglądać. Potem najprawdopodobniej już w taki sposób nieformalny, ale też może i formalny będziemy kontaktować się z związkami, żeby powiedziały wstępnie, czy te rozwiązania uzyskają ich licencję, ich akredytację. To jest dla nas bardzo ważne, żeby to wszystko zadziało się tak, jak być powinno, żeby potem po wybudowaniu się nie okazało, że któryś ze związków powie, niestety tu wam brakuje pół metra, prawda, rozbiegu, wybiegu, czegokolwiek i niestety nie damy tej akredytacji, nie damy tej licencji. Mam nadzieję, że to wszystko rozstrzygnie się w ciągu najbliższych tygodni, ponieważ tak mamy umowę skonstruowaną, a to nam pozwoli zarezerwować środki na rok 2022, żeby zbudować taką dokumentację budowlaną, techniczną. I ta dokumentacja budowlana, techniczna pozwoli nam na ubieganie się o środki zewnętrzne, czy to z Ministerstwa Sportu, czy z innych funduszy. Bardzo mi zależy, żeby całość zamknąć w roku 2020, to znaczy mieć dokumentację, pełną dokumentację na 22, przepraszam, w roku 2022, żeby mieć pełną dokumentację, która będzie pozwalała nam na to, żebyśmy ubiegali się o dofinansowanie z projektów ministerialnych, bo takie są i o to będziemy zabiegać.
No, trzymam w takim razie kciuki o sukces przy pozyskiwaniu tych pieniędzy. Zmieńmy temat. Powstał Szlak Historii Iławy. Proszę powiedzieć, co to za inicjatywa?
Ona zrodziła się już w roku 2020. Wtedy postawiliśmy dwie tablice na Starym Mieście oraz przy Czerwonym Kościele i wtedy już sygnalizowaliśmy, że to nie jest koniec, że będą te prace kontynuowane i teraz one się ziściły, ale to też nie jest koniec, ale zaraz o tym powiem. Do tych dwóch tablic dostawiliśmy 10 kolejnych tablic rozrzuconych po naszym mieście i mamy na przykład tablicę przy murach miejskich, tutaj przy fosie, mamy tablicę przy kinie, przy Czerwonej Szkole, przy Białym Kościele, tak zwanym Białym Kościele, mamy tablicę na skwerze Żeromskiego, przy Młynie, mamy tablicę właśnie z panoramą Iławy tutaj na ulicy Mickiewicza i mamy tablicę dwie przed ratuszem, jedna pokazuje ratusz, a druga pokazuje nieistniejący kościół, który faktycznie jeszcze kilkadziesiąt lat temu miał miejsce, istniał naprzeciwko ratusza. To jest taki szlak pieszy, który pieszy czy rowerowy, który można zwiedzać, który można oglądać właśnie spacerując po naszym mieście. Ale to nie koniec. Mamy zamiar przenieść to do internetu, tak żeby mieszkańcy na przykład po sczytaniu kodem QR mieli szerszy zakres wiedzy po przeczytaniu właśnie ze strony internetowej tych informacji, bo jak wszyscy wiemy, na tych tablicach mamy tylko kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt zdań o danym mieście. A chcemy to rozbudowywać tak, żeby mieszkaniec, odczytując poprzez kod QR, przechodząc na wersję mobilną, otrzymywał taki szeroki pakiet informacji. I tam chcemy też zbudować taką wersję dla osób niesłyszących poprzez język migowy. Mam nadzieję, że ten cały szlak też będzie miał taką wersję papierową, żeby mieszkaniec ten, który nie posługuje się internetem, mógł na bazie ulotki przespacerować po naszym całym mieście, odwiedzając kolejne miejsca i rozszerzając swoją wiedzę na temat naszego miasta. To jest oferta nie tylko dla turystów, szanowni państwo, bo jak wiemy, mieszkańcy też pewnie tych wszystkich miejsc dokładnie nie znają, nie mają tej wiedzy i to jest taka oferta skierowana właśnie dla turystów i dla naszych mieszkańców. Mam nadzieję, że ta kolejna wersja mobilna zafunkcjonuje w roku 2022. Przyglądamy się rozwiązaniom, które funkcjonują w innych miastach, podpatrujemy, co ciekawego możemy tutaj zaproponować i ta wersja mobilna, mam nadzieję, zaistnieje w roku 2022 już z tą wersją dla osób niesłyszących i mam nadzieję, że to wszystko zakończy się powstaniem makiety naszego miasta, makiety Starego Miasta, która będzie ogólnodostępna dla naszych mieszkańców. Nad tym też już pracujemy, ale tutaj już szczegółów nie będę zdradzał. Zostawimy to na sam koniec tych wszystkich prac i mam nadzieję właśnie, że zbudujemy dzięki temu taki naprawdę ciekawy, szeroki szlak historii naszego miasta w wersji papierowej, tradycyjnej, ale także w wersji multimedialnej.
Dziękuję panu bardzo za rozmowę.
Dziękuję serdecznie, pozdrawiam, do zobaczenia.
Dziękuję serdecznie, pozdrawiam, do zobaczenia. Państwu przypomnę, że moim gościem był burmistrz Iławy Dawid Kopaczewski. Przypomnę Państwu również, że wywiad ten znajdziecie na stronie internetowej Radionet Info, na Facebooku, YouTube oraz w formie podcastów w serwisach Spotify, iTunes i SoundCloud. Dbajmy o siebie i o innych. Szczepmy się. Do usłyszenia.